Dzień dobry. Smocze opowieści na 8 listopad 2025. Dzisiejszy dzień można w bardzo piękny sposób wykorzystać, bo dzisiaj karty pokazują, że jesteśmy już gotowi do nowego etapu, do rozpoczęcia nowych działań, do tego, aby otworzyć nowy rozdział w swoim życiu. Dzisiaj jest ten dzień takiego impulsu, który jeśli mądrze wykorzystamy, będzie na nas pracował przez długi czas. Mamy zebrane przeróżne wiadomości, umiejętności i teraz tylko od nas zależy, kiedy dotrze do nas ta wiedza, kiedy zorientujemy się, że trzymamy w rękach coś, co może naprawdę ruszyć nas do przodu, ale musimy się zorientować, że zebraliśmy już wszystko, co nam jest potrzebne do nowej drogi. Czasami trzymamy w rękach dosłownie bryłkę złota, ale nie jesteśmy jeszcze gotowi na to, aby odkryć, że to jest coś wartościowego, bo jest przykurzone, oblepione błotem i od nas tylko zależy, czy sprawdzimy i zechcemy zobaczyć, co jest w środku tego kawałka ziemi, który trzymamy w dłoniach, bo Gaja przyszła również, aby nas wesprzeć. Gaja to nasza matka, ziemia, ta, która nas karmi, która nas zawsze wspiera. To również nasi przodkowie. Często narzekamy, że rodzina nic nam nie dała. Dała nam życie, a życie jest bezcenne. Nasi przodkowie, dziadkowie, rodzice dali nam życie, ale to w naszych rękach jest właśnie ta bryłka złota, nasze życie. I jak ją przekształcimy, to od nas zależy.
I tu właśnie mamy wszystko w naszych rękach, ale od nas zależy, co z tym zrobimy. Dobrze by było, aby zrozumieć, że nieważne jak odczuwamy naszą rodzinę, to w jaki sposób rodzina, rodzice, czy nas wspierają, czy nie, czy robimy coś na przekór nim. Ważne, aby zacząć kierować własnym życiem w taki sposób, jak my chcemy. I tu właśnie karty pokazują. Weź ze swojego rodu to, co najlepsze. Oddziel ziarno od plew. Wybierz te złote drobinki. Masz taką możliwość, masz wiedzę, jak to zrobić. I wykorzystaj w taki sposób, aby przyniosły ci jak najlepsze rezultaty. Ja często się odwołuję do pracy w ogrodzie. No właśnie, jeżeli chcemy, aby nasza roślina pięknie zakwitła, musi mieć piękne, zdrowe korzenie. Bo jeżeli nie dbamy o korzenie, czyli o naszych przodków, nie wyciągamy pewnej wiedzy z tego, co oni robili. I tu nie chodzi o to, żeby zrobili biznes i nam go przekazali. Wyciągnijmy wiedzę, wyciągnijmy wnioski z ich postępowania i to jest dla nas lekcja. Czy chcemy żyć tak samo jak oni, czy w inny sposób? I dzisiaj jest właśnie ten impuls. Poświęć chwilę na to, aby usiąść, może nawet zrobić notatki, co jest dobrego z tego, co mogę wykorzystać z mojej przeszłości, z tego, jak ja do tej pory żyłam, żyłem, z tego, w jaki sposób ukształtowała mnie rodzina i czy chcę dalej podążać taką ścieżką, czy coś zmienić. Bo tylko narzekanie, że rodzina nic mi nie dała, rodzina mi nie pomaga, A czy ty zawsze pomagasz w taki sposób, jakby twoje dzieci chciały, abyś pomagał, pomagała? I często próbujemy zbyt mocno pomagać. Niektórzy nie pomagają wcale. Co jest dobre? Przyszliśmy tu, aby odbyć jakąś lekcję. Sami wybraliśmy takich rodziców, przychodząc tu, wcielając się w to nasze obecne wcielenie. Ale przychodzimy tu po lekcję. Odrób dobrze swoje lekcje. Dziś jest moment, w którym przyjdą do ciebie informacje, takie zajawki, co możesz wykorzystać na swoją korzyść, a co będzie ci przeszkadzać. Ale trzeba się na chwilę skupić i tak jak roślina, sprawdzić swoje korzenie, zobaczyć, czy trzeba nad tymi korzeniami popracować, czy są wystarczająco mocne, a jeśli nie, to w jaki sposób je wzmocnić. I popatrzeć na wszystko, co masz w dłoniach, na swoje umiejętności, na te lekcje, które do tej pory w życiu zaliczyłeś, zaliczyłaś i zastanowić się, jak to wykorzystać. Dobra gospodyni gotuje zupę ze wszystkiego. Bądź taką dobrą gospodynią. Ugotuj sobie wspaniałą zupę, wspaniałe życie z tego, co do tej pory nazbierałaś, nazbierałeś i podziel się tym. Podziel się tym zarówno z przodkami, jak i z twoimi potomkami. Pięknych przemyśleń, pełnych wspaniałych receptur na cudowne, wspaniałe, nowe przepisy, bo z tych samych składników każdy może ugotować zupełnie inne danie. Pięknego dnia Wam życzę. Do usłyszenia w kolejnych opowieściach smoczych.